Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest dla mnie bardzo szczególny dzień. Tak jak widzicie, też wyglądam trochę inaczej. <laughs> Może nie rzuca się to bardzo w oczy, natomiast makijaż jest trochę niedokończony, bo nie mam brwi. Otóż dzisiaj jadę zrobić brwi permanentne. Także przyszedł ten dzień jednak. Przez długi czas się nad tym zastanawiałam, później w ogóle odpuściłam temat. Potem ten temat trochę wrócił, jak już znalazłam osobę, którą chciałabym, która gdyby miała robić, to tylko i wyłącznie ta jedna osoba, więc mam nadzieję, że dobrze wybrałam. Natomiast właśnie stwierdziłam, że chyba przyszedł ten moment już, że nie ma co się zastanawiać i czekać, dlatego że te brwi są dla mnie bardzo problematyczne. Tak jak widzicie, ja na nich dzisiaj nic nie mam. One też są oczywiście niewyregulowane i wiecie, ja też po prostu nie nakładam henny, dlatego że robić to na przykład co tydzień, co 2 tygodnie w domu, nie wiem, ja po prostu nie mam na to czasu, nie mam do tego cierpliwości, nigdy nie mogę się zebrać, bo to jednak zajmuje czas potem, żeby w tym chodzić. No, jakby nie sprawdza się to u mnie, po prostu się to u mnie nie sprawdza, mimo tego, że mogłabym. I jest to też, uważam, trochę więcej zachodu, dlatego że robić coś takiego właśnie co tydzień, co dwa, czy nawet co trzy, no to jednak trzeba to robić, tak samo jak, nie wiem, farbować włosy i takie tam. No i co Wam chciałam pokazać, no jak one wyglądają przed. Ta to jest w ogóle, to jest brew, ja nie wiem, ona żyje swoim życiem, ja nie mogę z nią dojść do porozumienia, bo ja nie wiem, te włosy są po prostu wszędzie, trochę tu na dole, trochę tutaj krzywo, trochę ta koleżanka mi też wczoraj malowała i mówi, Boże, one rosną w każdą stronę. W każdą. A to jedne się wywijają, a to i tak są niesforne, a to rosną w dół, w górę, na wprost po prostu, więc trudne są. Ta jest lepsza, ale nie wiem, czy to widać. Ja ani w jednej, ani w drugiej w zasadzie ja nie mam tutaj włosku właśnie w tym, tak jakby wiecie, w takim rogu. Tutaj to się wydaje, jakbym ja miała coś takiego, ale to też wygląda mega dziwnie, bo zobaczcie, mam tutaj taką linię i potem bardzo długi tutaj ten pasek. Więc to wszystko wygląda po prostu dziwnie. Chciałabym, żeby ktoś z tym zrobił porządek w końcu, żebym mogła nie spędzać na przykład 5 minut na malowaniu brwi, bo jest to po prostu też czasochłonne moim zdaniem, to jest bez sensu. No więc zdecydowałam się. No i jedziemy. No i właśnie tak dlatego się dzisiaj umalowałam. Zrobiłam makijaż sobie w zasadzie tak po prostu w dolnej części twarzy, czyli umalowałam sobie oczy, nałożyłam tutaj podkład z It Cosmetics, ten matujący CC Cream matujący, a na to jeszcze doklepałam troszeczkę, słuchajcie, tego Wibo, bo jest mega upał, jest duszno, więc pomyślałam, że przyda mi się coś, co tak może troszkę delikatnie zastyga i nie będzie mi spływać z twarzy, bo jest po prostu upał. No ale nie wiem, bo mam wrażenie, że i tak tutaj już <laughs> się pocę, także nie wiem, czy to wytrzyma. Na czoło starałam się nic nie nakładać. Także też tak wykonturowałam trochę twarz, no i zobaczymy, zobaczymy. Na pewno to i tak wszystko będzie zmyte tutaj, wiecie, żeby tam totalnie nic nie było, ani pielęgnacji, ani nic, więc liczę się z tym.
No ale zobaczymy, muszę puder też ze sobą zabrać. No, także nastał ten wielki dzień. Zobaczymy, jak będzie. Jestem trochę podekscytowana i trochę poddenerwowana, dlatego że no jednak to jest coś na dłużej. Ale jakby koleżanka, która miała właśnie robione też tam brwi, chwali bardzo. Już chwaliła od samego początku w zasadzie, kiedy z nią rozmawiałam i to mnie przekonuje po prostu, że mogę pójść, porozmawiać i ta osoba, która robi brwi, podobno dostosowuje po prostu wszystko tak, jak chce klient, więc jak będę chciała mega naturalnie, wiecie, jak się przestraszę, to powiem, żeby mi domalowała tutaj tylko 3 włoski i tyle. No ale zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, co ona wymyśli, jakim kształt im nada. No i może będzie po prostu z nimi łatwiej. Tak. No, dobra. Także ja się zbieram, odezwę się do Was później, zobaczę, czy tam będę na miejscu coś nagrywać, czy nie, czy Wam pokażę efekt po. No ale chciałam Wam pokazać, jak to wygląda przed. Także jedziemy. Jestem gotowa i przebrałam się, bo w ogóle ma niedługo zacząć padać, także wzięłam też parasol. Mam na sobie tę czarną sukienkę z H&M-u, założyłam te skórzane konwersy, bo tak jak mówię, ma padać. Przygotowałam sobie espadryle, takie na koturnie, no ale że one są troszkę jakby zamszowe, to stwierdziłam, że na deszcz to niekoniecznie chciałabym je zakładać, także tak to wygląda. Słuchajcie, tak biorę parasol i biorę okulary. <laughs> To jest chyba dzisiaj najważniejsza rzecz, bo nie wiem, jak to będzie wyglądało wszystko po fakcie. No i biorę też do tego czerwoną torebkę z Korsa. No i to wszystko. Także zbieram się, jadę i pokażę Wam, jak będzie wyglądało wszystko po. Już jestem na miejscu. Czekam tylko na moją godzinę. <laughs> I trochę się stresuję. No ale dobra, pójdę tam. <laughs>
Trzeba było widać jedną i drugą brew, co? Ta sama pozycja. No. Także ja jestem upierdliwa z tymi zdjęciami.
Wyszłam po brwiach. Są idealne. Teraz są trochę ciemniejsze pewnie, ale są idealne. Wyglądają jak moje. Wyglądają tak naturalnie, tak pięknie. A tak się bałam. To zupełnie niepotrzebnie. Pokażę wam pewnie później, może jak będzie bardziej widać.
Mały spacer po Wilanowie. Tutaj jest zaraz pałac i park. Jest mega upał. Mega upał dzisiaj, gorąco. Ale nie ma dużo ludzi. Ani w parku, ani nigdzie. Fajnie zrobić sobie takie, wiecie, małe wolne. I pokorzystać. No, ale jest tak gorąco. Piękny jest ten pałac. Bardzo dobrze go wspominam zawsze. Ale rzadko mam okazję tutaj bywać. Więc jak jestem, to stwierdziłam, że pójdę się przejść po parku. A ja teraz muszę w okularach, muszę chronić brwi przed słońcem. Na szczęście dzisiaj nie ma takiego ostrego słońca, więc pogoda jest okej. Ale to wam pewnie jeszcze w domu poopowiadam. A teraz idę na spacer. Jeszcze mam nadzieję, że spotkam się z koleżanką, ale tego nie wiem, bo pracuję. Także zobaczymy.
Uwielbiam ten park, powiem wam, uwielbiam to miejsce. Uważam, że to jest jeden z piękniejszych parków, pałaców w Warszawie. Naprawdę miło tu przyjechać, ale jest tak duszno, jest tak gorąco i widzę tam takie chmury ciemne, że chyba zaraz będzie padać, więc zbieram się powoli i wracam. Ale naprawdę mega się cieszę, nie dość, że zrobiłam coś dla siebie, o czym wiecie, że długo myślałam i długo na to czekałam, to jeszcze mam tak przyjemny dzień po prostu. Ten zabieg, nie powiedziałam, że jest totalnie bezbolesny, ale jest taki raczej wkurzający. To naprawdę nie boli, ale opowiem wam o tym wszystkim w domu, także nie ma takiego stresu, że wiecie, że mam gorączkę, temperaturę czy coś i że muszę wracać do domu, odpoczywać, wiecie, odstresować się, nie, w ogóle.
Także można normalnie funkcjonować. I tak, i mogę pokorzystać z tego dnia wolnego w takich pięknych okolicznościach. Że mega się cieszę. Hej, jestem w domu i jednak zmokłam trochę. Mam jedną część sukienki mokrą. <laughs> Zupełnie. Trochę tutaj światło jest takie różowawe, widzę. Na twarzy też jestem różowawa, mimo tego, że nie jestem. Po prostu pada deszcz, była burza. No i właśnie mówię, zmokłam, była taka ulewa straszna, w ogóle mam cały balkon zalany. Ale to cały, tak jak zazwyczaj tutaj nie zacina deszcz tak do, powiedzmy, okna, mam meble, wszystko, po prostu cała podłoga jest mokra. Także nieźle musiało tutaj padać, no a ja przyjechałam. Tak wyglądają moje brwi, to nie jest efekt końcowy oczywiście, to jest po prostu to, jak to wygląda po. No i jak na to, słuchajcie, że tak to wygląda po, to uważam, że to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Skóra jest delikatnie zaróżowiona, co też widać, ale tak jak mówię, w ogóle jest tutaj takie różowe światło. Więc to trochę przekłamuje też kolory. No ale trudno, tak to wygląda, więc tak Wam pokażę. No i zobaczcie, ja miałam robione brwi, słuchajcie, metodą microblanding. Także tak to właśnie wygląda. Zależało mi na jak najbardziej naturalnym efekcie i uważam, że taki efekt właśnie uzyskałam. Powiem Wam, że teraz denerwują mnie moje brwi, te moje włoski, które widać, że po prostu trochę rosną jak chcą, troszkę mogłabym je przyciąć. Także to jest jeszcze do ogarnięcia. To jest, wiecie, pierwszy raz zrobiony, więc jeszcze będzie korekta i wtedy też będzie można dużo rzeczy albo poprawić, albo zrobić troszeczkę inaczej. Natomiast, no, tak jak mówię, mnie zależało na mega naturalnym efekcie i taki uzyskałam. Po prostu jestem pod wielkim wrażeniem, jak to wygląda, jak ja się bałam, jak zupełnie niepotrzebnie w ogóle, bo nie dość, że wygląda to ładnie, no trzeba też oczywiście znaleźć osobę, której zaufacie i której prace Wam się podobają i efekty właśnie, jak ona to robi, jak to wygląda. Więc w ogóle to jestem w szoku, że to są moje brwi po prostu niepomalowane niczym. No i tak jak mówię, ten kolor, to się wszystko jeszcze, wiecie, tutaj się pojawią strupki, to wszystko zejdzie jakby, ten kolor będzie trochę inny niż jest teraz. Ale jestem w szoku i będą cienkie, nie będą niektóre osoby narzekały, że za grubo je maluję, bo mam wrażenie, że naprawdę są takie bardzo naturalne, są takie moje. Co prawda moje nie były tak ładne, ja Wam pokażę, bo to jest w ogóle, no tak, już takie będę miała jakby przez jakiś czas, póki nie, trochę, nie wiem, nie zbledną na przykład ten barwnik się troszkę nie wiem, nie rozjaśni powiedzmy, tak? No bo to jest taka delikatna metoda i to trzeba poprawiać co jakiś czas. Pokażę Wam, jak wyglądały moje brwi wcześniej, bo tutaj zdjęcie było robione przed i po. To jest takie śmieszne, że miałam takie, no wiecie, nie były złe, ale jak się porówna do tego efektu, no to te były takie, że prawie ich nie ma, nie widać, w ogóle kształt to bez kształtu oczywiście nadanego. Takie śmieszne, wydawało mi się, że są spoko, ale one byłyby spoko, gdybym, wiecie, robiła hennę, gdybym jakoś dbała o nie regularnie, to tak, no ale tak nie jest, także muszę teraz na nie trochę uważać właśnie, Nie myć jakimiś tam preparatami, nie myć olejkami, uważać na te strupki, także ja raczej po prostu nie będę się malować przez kilka dni. Pewnie Wam też będę pokazywała, jak to będzie wyglądało z czasem, jak to się zachowuje. Ale tak, dostałam też taką maść, jeszcze muszę przeczytać tam właśnie <laughs> instrukcję obsługi brwi po takim makijażu permanentnym. No, tak jak mówię, jeszcze będzie korekta, co tutaj się nie będzie podobało, co będzie krzywo, co tam się na przykład i przyjmie inaczej i co będę chciała, także nie no, jestem ogólnie mega zadowolona, w ogóle bardzo fajny dzień, bo czuję, że tak zrobiłam coś dla siebie, fajnie, fajnie jest tak po prostu odpoczywać i tak się troszkę włóczyć po mieście, jak wszyscy są w pracy, a macie wolne. <laughs> To jest właśnie taki luz. Czasami trzeba sobie zrobić taki dzień, natomiast no, tak jestem bardzo zadowolona. Spodziewałam się też, że wiecie, że jak wyjdę, to nie wiem, te brwi będą jakieś takie mega czarne, że trzeba będzie na nie uważać. No może troszkę się odznaczają, no bo tak jak mówię, jakby ta okolica jest zaróżowiona. I aha, jeżeli chodzi o ból, to powiem Wam, no to nie jest ból, to jest takie dziwne, to jest takie troszeczkę irytujące i takie wkurzające, natomiast trwa to chwilę tak naprawdę, później jest znieczulenie, więc w ogóle nie czuć tak naprawdę tych domalowania, tych włosków, początek, po prostu początek nadanie kształtu to jest takie trochę wyczuwalne, ale do przeżycia to w ogóle nie da się tego porównać, mam wrażenie, do niczego innego. Usta bolą bardziej, myślę, że gdziekolwiek wstrzykiwanie czegokolwiek w twarz boli bardziej niż to. Tak, bo to jest taka delikatna metoda chyba. Tylko jest takie irytujące troszkę i ten dźwięk jest taki dziwny, taki, że macie tego dosyć, ale w sumie to no nie jest takie, że jakaś wielka krzywda się dzieje. Też nie trwa. No, trwa i nie trwa. No tutaj też trzeba nadać kształt i w ogóle, więc jestem mega zadowolona właśnie z takiej precyzji. Bardzo. Bardzo mi się to podoba, także jestem pod wrażeniem. Co prawda, no tak jak mówię, troszkę to się teraz odcina i ten kolor nie jest taki. Będą na pewno też trochę ciemniejsze niż te moje, no ale właśnie taki był zamysł. W ogóle mam wrażenie, że ta twarz od razu wygląda inaczej, że no, brwi jednak robią dużo, że jak, no wiecie, no ja, moje były takie liche, one były takie bardzo jaśniutkie, takie szare. Już kształt to ja pomijam, ale po prostu były tak mega jasne, że jak nie zrobiłam brwi, nie umalowałam ich, to nie było jakby tej ramy dla twarzy, a teraz to po prostu wygląda bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. No i przede wszystkim jest naturalnie, tak jak chciałam. Także super. Teraz tylko czekać, aż się zagoi. I trzeba będzie delikatnie jej pielęgnować, ale ogólnie czekam tylko właśnie, aż się zagoją, aż się te strupki pojawią i odpadną same. I będzie można już normalnie funkcjonować, bo tak to chwilowo będę musiała na nie uważać. Także słuchajcie, ja teraz zjem sobie jakiś podwieczorek i pojadę potem do Lidla i zrobię zakupy, żebym już miała po prostu na cały tydzień, bo nie mam w sumie, tak? Tak, także taki jest plan.
Idę sobie coś odgrzać, a potem pojadę do Lidla i muszę się chyba przebrać, bo tę sukienkę mam taką mokrą. Bo zmokłam. <laughs> Przyjechałam z zakupów. Udało mi się je zrobić bardzo szybko. Nie wiem jakim cudem, po prostu pół godziny z dojazdem, ze wszystkim. Ale nie ma też dużo tych rzeczy, mam wrażenie. Zrobiłam zakupy na drugi tydzień, nie wiem, może dużo rzeczy po prostu już mam, albo... Nie wiem. <laughs> W każdym razie wydaje mi się jakoś tak mało. No ale mam wszystko z listy, prócz rzodkiewek niestety. Tu mam ziemniaki, jest batat, marchewki, tu jest miks sałat, tu jest rukola, pietruszka, pomidorki, mam tutaj makaron pełnoziarnisty, penne, tu mam szczypiorek i pietruszkę, papryki dwie, czerwona i żółta, tu jest dorsz, na dwa dania będzie, bo on ma 300 gramów. Aha, kupiłam też tofu wędzone, mimo tego, że nie ma teraz w tym tygodniu w przepisie, ale akurat było w Lidlu, a ono jest bardzo smaczne, więc stwierdziłam, że po prostu kupię, bo będzie chyba za tydzień, więc po prostu już będę miała. Mam jedno jabłko, tu mam czerwone cebule, ogórek, no i tak, fasola czerwona, tu jest twaróg chudy, dwa tuńczyki, takie w sosie własnym, serek wiejski, jest i pasata, ciecierzyca w sosie, 4 jogurty, ostatni w roku, <laughs> udało mi się upolować ostatniego, i maliny mrożone. I to wszystko. Wszystko. Także, no tak jak mówię, nie ma tego dużo, ale bardzo szybko udało mi się je zrobić, więc cieszę się. A cieszę się, bo wiecie co? Czuję się zmęczona. Czuję się naprawdę zmęczona i nie wiem dlaczego. Może to jednak po prostu ten dzień, może trochę się nie wyspałam, albo że po prostu cały dzień jeździłam, znaczy pół dnia przejeździłam gdzieś i też nie jadłam obiadu o czasie, nie zjadłam drugiego śniadania. Może, nie wiem, w każdym razie jestem zmęczona i cieszę się, że już nigdzie nie wychodzę, że mam już zakupy zrobione, że teraz tylko to pochować. I już mogę być w domu. Mam ochotę coś obejrzeć, ale oczywiście nie mam co, bo nic nie ma w tych... Nie ma. Także może coś na YouTubie się znajdzie. No i tak, a tak to po prostu będę odpoczywać. Także idę to pochować teraz i odpoczywać. Idę się kąpać i pomyślałam, że przyjdę się pożegnać, natomiast nie wiem, czy to widać, słuchajcie, czy nie. Ale zobaczyłam, że na dekolcie wyskoczyło mi mnóstwo takich kropek, takich jakby, w których zbiera się woda, coś takiego. To nie są takie, no takie nietypowe wypryski, to nie jest tak jak pryszcz na twarzy na przykład, tylko po prostu takie kropki z zebraną wodą i to jest chyba po prostu uczulenie, albo nie wiem co. Ale czasami mi się właśnie dzieje to od różnych produktów, które nakładam. Na przykład czasami też na twarz, na brodzie mi się robi bardzo rzadko, ale jak coś nałożę takiego, co nie powinnam, to się robi. I zobaczyłam, że na dekolcie mam po prostu mnóstwo tego i myślę, że to od tego produktu wczoraj, który miałam nakładany na dekolt właśnie, albo ten Saint-Tropez, albo po prostu balsam, który był nakładany wcześniej.
No, ja nie wiem, czy wy... <laughs> Coś strasznie to wygląda. Nie wiem, czy wy też tak macie, ja mam taką problematyczną dosyć skórę właśnie tutaj na dekolcie, że na przykład czasami jak nakładam pielęgnację, nawet pielęgnację, którą nakładam na twarz, na przykład potem na szyję i tutaj na dekolt, to też bardzo często właśnie wysypuje mnie takie kropki po prostu, więc nie wszystko mogę nakładać. No, ale słabo to wygląda, nie wiem, bo nakładałam też w sumie wczoraj krem, ale krem taki delikatny, więc nie powinno być to to. Ale strasznie, powiem wam, nie idę się wykąpać, idę nałożyć też na to serum z The Ordinary z niacinamidem, bo to jest coś, co właśnie bardzo pomaga mi na takie wypryski czy niespodzianki. Także idę się wykąpać, bo to po prostu jest straszne. I to tak wiecie, to tak wyskakuje po prostu nagle, że nie wiadomo, co z tym zrobić. Dobrze, że nie mam jakiegoś balu dzisiaj, bo <laughs> by to tak brzydko wyglądało. No nic. Także to wszystko. Na dziś muszę też zmyć makijaż. Już się nie mogę doczekać, aż to wszystko już będzie takie normalne, bo na razie to się troszkę tak, znaczy wiecie, nie odcina, ale są ciemniejsze. Natomiast chyba właśnie też o to chodziło, żeby ta twarz miała taką ramę, więc w sumie to fajnie. Ale już chciałam, żeby były takie, wiecie, normalne już żeby to się wszystko zagoiło, żeby można było je myć normalnie i zapomnieć o tym, że tam lepiej ich nie dotykać na przykład, żeby tam smarować jakimś kremem czy coś, także... No, dobra, także taki to był dzień dzisiaj dla mnie pełen wrażeń. Zaczęłam jeszcze oglądać nowy serial na HBO Go Billions. Także dajcie znać, czy oglądaliście, czy oglądacie, bo jest 5 sezonów. To całkiem dużo. <laughs> No, dużo. Żeby tak poświęcić to czas, no ale zobaczymy. Pierwszy odcinek zapowiada się naprawdę fajnie, bo wciąga. Taki... Jakby głównymi bohaterami są mężczyźni, którzy mają charakter, którzy są bardzo jacyś. No i to jest takie fajne zderzenie jakby zasad, ale też osobowości. Także no nic, dajcie znać, jeżeli oglądaliście, się z wami żegnam. Widzimy się w następnych vlogach. Do zobaczenia. Pa.